Baśnie braci Grimm. Fryderyk i Katarzynka. Pewnego razu żył sobie mężczyzna imieniem Fryderyk i kobieta imieniem Katarzyna, którzy byli małżeństwem i żyli razem jak młodzi małżonkowie. Pewnego dnia Fryderyk powiedział: Teraz pójdę orać, Katarzyno. Kiedy wrócę, ma być na stole pieczone mięso dla głodnego i świeży napój dla spragnionego. Idź spokojnie, Fryderyku, odpowiedziała Katarzyna. Wszystko będzie gotowe, gdy wrócisz. Gdy zbliżała się pora obiadu, Katarzyna wyjęła kiełbasę z komina, włożyła ją na patelnię, dodała trochę masła i postawiła na ogniu. Kiełbasa zaczęła skwierczeć i syczeć, a Katarzyna stanęła obok i trzymała rączkę patelni, zamyślając się. Wtem przyszło jej do głowy: podczas gdy kiełbasa się smaży, mogłabym zejść do piwnicy i nalać piwa. Więc ostrożnie ustawiła patelnię na ogniu, wzięła dzban i zeszła do piwnicy, aby nalać piwa. Piwo lało się do dzbana, a Katarzyna patrzyła na nie i pomyślała: o rany, pies na górze nie jest uwiązany, może wyjąć kiełbasę z patelni. Dobrze, że o tym pomyślałam. I w jednej chwili wybiegła po schodach do kuchni, ale szpic miał już kiełbasę w pysku i ciągnął ją po podłodze. Katarzyna, która nie zamierzała tak łatwo zrezygnować, ruszyła za nim i goniła go aż daleko na pole. Ale pies był szybszy od niej i nie pozwalał łatwo zabrać zdobyczy, tylko przeskakiwał z nią przez bruzdy. Co minęło, to minęło, powiedziała Katarzyna, odwróciła się i zmęczona biegiem zaczęła spokojnie spacerować, żeby się ochłodzić. W tym czasie piwo wciąż wypływało z beczki, bo Katarzyna nie zakręciła kurka. Gdy dzban się napełnił i nie było już gdzie go przelać, piwo zaczęło rozlewać się po całej piwnicy, aż opróżniło całą beczkę. Kiedy Katarzyna wróciła i zobaczyła, co się stało, zawołała: O rety! Co teraz zrobić, żeby Fryderyk się o tym nie dowiedział? Myślała chwilę, aż przypomniała sobie, że na strychu leży jeszcze worek najczystszej mąki pszennej z ostatniego jarmarku. Postanowiła więc przynieść go na dół i posypać mąką całe piwo. Tak, kto oszczędza coś na czas, ten ma kiedy potrzeba. Powiedziała, wspięła się na strych, wzięła worek, zeszła na dół i rzuciła go prosto na dzban z piwem, przewracając go i sprawiając, że reszta trunku rozlała się po całej piwnicy.
Wszystko w porządku, powiedziała Katarzyna. Skoro jedno jest tu, to drugie też powinno być. I rozsypała mąkę po całej podłodze. Kiedy skończyła, była z siebie bardzo zadowolona i powiedziała: jak tu teraz czysto i schludnie. W południe wrócił Fryderyk. No, żono, co masz dla mnie gotowego? Ach, Fryderyku, odpowiedziała, smażyłam dla ciebie kiełbasę, ale kiedy zeszłam do piwnicy, by nalać piwa, pies zabrał ją z patelni. A gdy pobiegłam za nim, całe piwo wyciekło, a kiedy chciałam je osuszyć mąką, przewróciłam też dzban, ale nie martw się, piwnica jest już całkiem sucha. Fryderyk pokręcił głową. Katarzyno, Katarzyno, nie powinnaś tego robić. Pozwoliłaś, by pies zabrał kiełbasę. Piwo wyciekło, a do tego jeszcze wyrzuciłaś całą naszą mąkę. Naprawdę, Fryderyku, nie wiedziałam. Powinieneś był mnie ostrzec. Mężczyzna pomyślał, jeśli moja żona jest taka, muszę bardziej wszystkiego pilnować. Miał sporo talarów, które wymienił na złoto i powiedział do Katarzyny: spójrz, to żetony do gier, włożę je do garnka i zakopię w stajni pod żłobem krowy. Ale pamiętaj, nie wolno ci tam zaglądać, bo źle się to dla ciebie skończy. Och nie, Fryderyku, na pewno tam nie pójdę, zapewniła Katarzyna. Gdy Fryderyk wyjechał, do wioski przybyli handlarze z tanimi glinianymi garnkami i miskami. Zapytali Katarzynę, czy nie chciałaby czegoś od nich kupić. Ach, drodzy ludzie, odrzekła Katarzyna, nie mam pieniędzy i nic nie mogę kupić. Ale jeśli przydadzą wam się żółte żetony, mogę coś u was kupić. Żółte żetony? Czemu nie? Ale pokaż nam je. Idźcie do stajni, wykopcie pod żłobem krowy. Tam znajdziecie żółte żetony. Ja nie mogę tam zaglądać. Oszuści pobiegli tam, wykopali ziemię i znaleźli czyste złoto. Natychmiast je zabrali, uciekli i zostawili w domu swoje garnki i miski. Katarzyna pomyślała, że powinna użyć nowych naczyń. Ponieważ jednak miała ich w kuchni pod dostatkiem, powybijała dna ze wszystkich garnków i powiesiła je na płocie wokół domu jako ozdobę. Kiedy Fryderyk wrócił i zobaczył nową dekorację, zapytał: Katarzyno, co ty zrobiłaś? Kupiłam je, Fryderyku, za żetony, które były pod żłobem krowy. Sama tam nie poszłam, handlarze musieli je wykopać sami. Ach, żono, powiedział Fryderyk, co ty zrobiłaś?
To nie były żetony, ale czyste złoto, cały nasz majątek. Nie powinnaś była tego robić. Naprawdę, Fryderyku, nie wiedziałam. Powinieneś był mnie ostrzec. Katarzyna stała przez chwilę, zastanowiła się i powiedziała: Posłuchaj, Fryderyku, szybko odzyskamy nasze złoto, pobiegniemy za złodziejami. No dobrze, odparł Fryderyk, spróbujmy. Ale weź ze sobą trochę masła i sera, żebyśmy mieli co jeść po drodze. Tak, Fryderyku, wezmę. Wyruszyli w drogę, a ponieważ Fryderyk szedł szybciej, Katarzyna podążała za nim. To dla mnie korzystne, pomyślała. Kiedy będziemy wracać, będę trochę z przodu. Wkrótce dotarła do wzgórza, po obu stronach drogi były głębokie koleiny. Ach, spójrz tylko, powiedziała Katarzyna, jak bardzo biedna ziemia została rozdarta, poszarpana i zraniona przez te koła. Już nigdy nie będzie cała. I w przypływie litości wyjęła masło i posmarowała nim koleiny, żeby nie bolało ich tak bardzo. Podczas pochylania się z jej kieszeni wypadł jeden z serów i potoczył się w dół wzgórza. Już raz się tutaj wspięłam, nie będę schodzić znowu, ktoś inny może go przynieść, powiedziała Katarzyna, więc wzięła drugi ser i rzuciła go za pierwszym, mając nadzieję, że pierwszy wróci razem z nim. Ale żaden z nich nie wrócił. Może czekają na towarzystwo i nie lubią podróżować same. Pomyślała, więc wzięła trzeci ser i również rzuciła go w dół. Jednak wszystkie trzy nadal nie wracały. Nie wiem, co to może znaczyć. Może trzeci się zgubił i nie znalazł drogi. Wyślę czwartego, żeby go odnalazł. Ale czwarty nie spisał się lepiej niż trzeci. Katarzyna rozzłościła się i rzuciła piąty i szósty ser, które były ostatnimi. Stała tam przez chwilę, czekając, aż wrócą, ale kiedy nadal się nie pojawiały, powiedziała: No pięknie, dobrych posłańców wysłałam. Idą szukać śmierci, a wracać się im nie spieszy. Myślicie, że będę na was czekać? Idę swoją drogą, możecie mnie gonić. Wy macie młodsze nogi ode mnie. Katarzyna ruszyła dalej i znalazła Fryderyka, który czekał na nią, bo był głodny. No dobrze, daj mi teraz to, co przyniosłaś, powiedział. Podała mu suchy chleb. A gdzie masło i sery? Zapytał. Ach, Fryderyku, powiedziała Katarzyna. Posmarowałam masłem koleiny, a sery zaraz przyjdą. Jeden mi uciekł, więc wysłałam inne, żeby go przyprowadziły. Fryderyk pokręcił głową. Katarzyno, nie powinnaś była tego robić. Nie powinnaś smarować drogi masłem i pozwalać serom turlać się po wzgórzu.
Naprawdę, Fryderyku, powinieneś był mi powiedzieć. Zjedli więc suchy chleb, a potem Fryderyk zapytał: Katarzyno, czy zamknęłaś dobrze dom, zanim wyszłaś? Nie, Fryderyku, powinieneś był mi o tym powiedzieć wcześniej. To wróć się do domu, zabezpiecz go i przynieś coś do jedzenia. Ja tu na ciebie poczekam. Katarzyna wróciła i pomyślała: Fryderyk chce czegoś innego do jedzenia. Nie lubi masła i sera, więc wezmę dla niego chustkę pełną suszonych gruszek i dzbanek octu do picia. Następnie zamknęła górną część drzwi, ale dolne zdjęła z zawiasów i wzięła na plecy, wierząc, że skoro zabrała drzwi ze sobą, to dom jest dobrze zabezpieczony. Nie spieszyła się po drodze, myśląc, Fryderyk będzie mógł odpocząć trochę dłużej. Gdy dotarła do niego, powiedziała: Oto drzwi od domu, Fryderyku, teraz sam możesz o niego zadbać. O niebiosa, zawołał Fryderyk, cóż za mądra żona, zdejmujesz dolne drzwi, przez co wszystko może wejść do środka, a zamykasz górne. Teraz już za późno, by wracać, ale skoro przyniosłaś drzwi tutaj, to musisz je nieść dalej. Dobrze, poniosę drzwi, Fryderyku, ale suszone gruszki i dzbanek octu są za ciężkie. Powieszę je na drzwiach, niech one je niosą. Wędrowali więc przez las, szukając złodziei, ale ich nie znaleźli. W końcu, gdy zaczęło się ściemniać, wspięli się na drzewo, by spędzić tam noc. Ledwie jednak usiedli na górze, gdy przyszli rabusie, którzy kradną to, co nie chce iść z nimi, i znajdują rzeczy, zanim zostaną zgubione. Usiedli pod tym samym drzewem, pod którym znajdowali się Fryderyk i Katarzyna. Rozpalili ogień i zaczęli dzielić swój łup. Fryderyk zszedł na drugą stronę drzewa, nazbierał kamieni, potem wspiął się z powrotem i chciał nimi rzucać w złodziei, by ich zabić. Ale kamienie nie trafiły, a złodzieje powiedzieli: niedługo świta, wiatr strąca szyszki z jodły. Katarzyna nadal miała drzwi na plecach, a ponieważ były bardzo ciężkie, pomyślała, że to przez suszone gruszki. Fryderyku, muszę wyrzucić gruszki, powiedziała. Nie teraz, Katarzyno, odparł. Mogą nas zdradzić. Ach, ale muszę, są za ciężkie. No to wyrzuć je i niech cię powieszą. Więc Katarzyna zrzuciła suszone gruszki między gałęzie, a rabusie na dole powiedzieli: liście spadają, Po krótkim czasie, gdy drzwi wciąż były ciężkie, Katarzyna powiedziała: ach, Fryderyku, muszę wylać ocet. Nie, Katarzyno, nie wolno ci, mogą nas odkryć. Ach, ale muszę, Fryderyku, jest dla mnie za ciężki. No to zrób to i niech cię powieszą. Więc Katarzyna wylała ocet, a ten ochlapał złodziei. Już rosa zaczyna opadać, powiedzieli między sobą rabusie. W końcu Katarzyna pomyślała, czy to naprawdę drzwi są takie ciężkie? I powiedziała: Fryderyku, muszę zrzucić drzwi. Nie teraz, Katarzyno, mogą nas odkryć. Ach, ale muszę, są dla mnie za ciężkie. Nie, Katarzyno, trzymaj je mocno. Ach, Fryderyku, upuszczam je. No to niech lecą w imię diabła. Drzwi spadły z głośnym hukiem, a rabusie krzyknęli: diabeł schodzi z drzewa, i uciekli, zostawiając cały łup. Rankiem, gdy Fryderyk i Katarzyna zeszli na dół, znaleźli swoje złoto i zabrali je do domu. Gdy wrócili, Fryderyk powiedział: a teraz, Katarzyno, ty też musisz być pracowita i wziąć się do roboty. Tak, Fryderyku, zaraz to zrobię. Pójdę na pole i zetnę zboże. Kiedy Katarzyna dotarła na pole, powiedziała do siebie: czy powinnam zjeść, zanim zacznę kosić, czy może najpierw się zdrzemnąć? Ach, najpierw zjem. Zjadła więc, a jedzenie sprawiło, że zrobiła się senna. Kiedy zaczęła kosić, na wpół śpiąc, przecięła na kawałki swoją suknię, fartuch i koszulę. Gdy po długim śnie obudziła się, stała tam prawie naga i powiedziała do siebie: czy to ja? Czy nie ja? Ach, to nie ja. Tymczasem zapadła noc, więc Katarzyna pobiegła do wioski, zapukała do okna swojego męża i zawołała: Fryderyku, co się stało? Chciałabym bardzo wiedzieć, czy Katarzyna jest w domu. Tak, tak, odpowiedział Fryderyk. Musi być w środku i spać. No to dobrze, powiedziała. W takim razie już jestem w domu. I pobiegła dalej. Po drodze natrafiła na grupę włóczęgów, którzy właśnie zamierzali coś ukraść. Pomogę wam w kradzieży, powiedziała do nich. Złodzieje pomyśleli, że zna rozkład miejsc i zgodzili się. Katarzyna podeszła więc pod domy i zaczęła wołać: drodzy ludzie, macie coś? Chcemy kraść. Złodzieje spojrzeli na nią ze zdumieniem i pomyśleli: toż to piękny sposób na kradzież. Postanowili się jej pozbyć, więc powiedzieli: za wioską, na polu pastora, rosną rzepy. Idź tacz i wyrwij dla nas trochę.
Katarzyna poszła na pole i zaczęła wyrywać rzepy, ale była tak leniwa, że nawet ich nie zbierała w jedno miejsce. Wtedy przechodził tamtędy pewien człowiek. Zobaczył ją i stanął jak wryty, myśląc, że to sam diabeł buszuje w rzepach. Pobiegł więc do wioski i zawołał do pastora. Proszę księdza, diabeł jest na pańskim polu i wyrywa rzepy. O mój Boże, zawołał pastor, mam chorą nogę, nie mogę tam pójść, by go przepędzić. To ja poniosę księdza na plecach, powiedział człowiek. Wziął go na plecy i zaniósł na pole. Gdy tam dotarli, Katarzyna nagle się wyprostowała. Ach, diabeł! Krzyknął pastor i obaj rzucili się do ucieczki. Pastor był tak przerażony, że mimo chorej nogi biegł szybciej niż człowiek, który go wcześniej niósł.